Najwyższy czas zacząć spotkanie krakowskiego poety. Witamy serdecznie. Brawo! Krakowskiego poety Mariusza S. Kusion. Powiem Państwu, że do rzadkości należy, aby ktoś z Krakowa literacko przyjeżdżał do Warszawy. Powiem szczerze, zawsze przeważnie jest tak, że jednak to Warszawa przyjeżdża, wali w tamtym kierunku artystyczno-literackim niż w tym. Także z całą pewnością należy to bardzo mocno docenić. Myślę, że kilka słów należy się powiedzenia informacji na temat autora, który nas tutaj...
Ja się wetnę od razu.
Tak?
Nie ma mnie. No to już Czekaj, a jest.
Musisz...
No ja się od razu wetnę, bo już to jest ten moment zawsze dla mnie najbardziej niezręczny, podczas którego dowiaduję się bardzo ciekawych rzeczy o sobie. Więc właśnie tak, już czekam z niecierpliwością, czego się dowiem.
Kilka słów na temat autora. Proszę Państwa, publicysta, poeta, animator kultury, prawnik, społecznik, trener nauki i szkoleń prawnych. Ja to czytam, aby niczego nie pominąć. Absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego na kierunkach prawo i stosunki międzynarodowe. Autor wydał cztery książki poetyckie do tej pory, tomiki. Jest to Zarządzanie zasobami emocjonalnymi, rok 2015. Jest to tłumaczenie debiutu w wersji polsko-ukraińskiej, Poznań 2017.
Drugi tomik Błąd w sztuce, Poznań 2019. To był, przepraszam, trzeci. I czwarty Alterfakty. I tutaj na pewno będę miał co najmniej jedno, dwa pytania odnośnie Alterfaktów do ciebie, Mariusz, z uwagi na to, że to wydanie zostało zrealizowane w roku 2021. To jest bardzo istotne. Autor solidnie zaznaczył swoją obecność w różnych projektach Załóż Wiersz, między innymi Handwood Text Design, czyli odręcznie wypalane teksty, myśli, sentencje w starych ćwierćwiekowych dębowych deskach. Jego wiersze znalazły się również w antologii Załóż Wiersz i w kalendarzu literacko-poetyckim Załóż Wiersz na ten rok 2022. Twórczość autora była tłumaczona na różne języki: angielski, włoski, bułgarski i serbski. Publikował w wydawnictwach różnych, pokonkursowych, na między innymi poetyckich pocztówkach, które dzisiaj również będzie można się z nimi zapoznać, także zapraszam. I w antologiach Afront, Akant, Aspiracje, Bezkres, Fraza, Gazeta Kulturalna, Helikopter, Lamelli, Malkontenty, Migotania, Dwumiesięcznik, no naprawdę tego jest trochę, Pismo Ludzi Przełomowych, Projektor, Okolica Poetów, Pisarze.pl, Protokół Kulturalny, Szafa, Wakat, Wobec, Wytrych, Y. Publikował również w antologiach i czasopismach zagranicznych w Stanach Zjednoczonych, w Szkocji, Włochy, Czarnogóra, Bułgaria, Ukraina, Kijów oczywiście. No i troszeczkę bliżej przejdźmy. Autor jest zainteresowany syntezą sztuk, czyli podejmuje wspólne projekty z twórcami muzyki, tańca, teatru i plastyki. Na przykład spektakl teatralny Ubierz mnie w słowa, który powstał w oparciu o jego wiersze. Premiera była 27 czerwca 2014 roku we Wrocławiu. Uczestniczył w indywidualnych i zbiorowych wystawach wierszy w projekcie Czas zatrzymać, czas zobaczyć, bogato ilustrowane. Otrzymał za kalendarz rok 2015-16, otrzymał nagrodę specjalną na Międzynarodowym Festiwalu i konkursie kalendarzy Zoom Art 2016. Zawodowo autor Mariusz S. Kusion prowadzi szkolenia dla ludzi nauki i kultury.
Dla biznesu. Zwłaszcza na temat prawa własności intelektualnej. Także tutaj to jest bardzo ważna informacja dla Państwa, którzy piszecie coś, tworzycie. Proza, poezja, czy chociażby taka sztuka, która jest w tej chwili na ścianach. Wspiera prawnie różnego rodzaju projekty, pisze artykuły. Jest członkiem zarządu Stowarzyszenia Pisarzy Polskich Oddział Kraków, jak również członkiem Komisji Dialogu Obywatelskiego do spraw kultury przy Urzędzie Miasta Krakowa. To tyle tytułem wstępu. Wzrok wbity w rozbitą szybę. Ranię palce po samo dzieciństwo. Nie zabijam czasu, zrobił to sam.
Za oknem teorie i woreczki foliowe. Rozmyty stan prawny w praktyce wypłaszcza ziemię bezobjawowo.
Słychać, gdy pękają okna z widokiem na przekroczone normy. Zobacz, jak życie pluje w żywe oczy.
Jestem własnym ghostwriterem. Wiem, pracuję zdalnie nad sobą. Trzeba rozliczać się ze słowami.
Ktoś rozmnaża pytania in vitro, kradnie przelotne sukcesy, nawet tępy wzrok odbity w ostrej szybie.
To tylko hybrydowa rzeczywistość. Mutuje w kolejne pytania otwarte. Pretesty, podteksty, protesty, podcasty.
To tylko artystyczna wizualizacja. Pomiędzy reklamami w pół zdania chałtury i granty ciągle uczą pokory. To koniec wiersza.
Koniec kursywy.